To nie pierwszy raz, kiedy spotykamy się w takim gronie pierwszy raz, ale nie pierwszy raz będziemy to robili, więc zasady są takie same jak zawsze. Macie nieskończony utility, ja was ganiam z shortim, więc to jest taki chowany, ganiany i kogo wyeliminuję, ten odpada. Ostatnia osoba, która przeżyje, zgarnia kostkę. Także dzisiaj gramy o potężną nagrodę i o moją petardę. Także macie 20 sekund na schowanie się. Idę do rogu, odliczam i dam wam znać, kiedy startujemy. Elo. 3, 2, 1, zaczynamy. Szukam. Standardową taktyką zróbmy tak, że na początku po prostu no głośno dojeżdżam tych gagatków, którzy będą najsłabsi.
Ruchy, ruchy!
Zaczyna się taktyka Brimstone'arzy. Powiem wam, że dzisiaj jest aż dwóch Brimstone'arzy.
Ruchy, ruchy!
Dzisiaj jest aż dwóch Brimstone'arzy, więc będzie ciężko. Zaczyna się Eldorado smoketowe. Okej.
Precz!
Kubusz znaleziony, ale unlucky dla niego. Ja teraz nie mogę stąd wyjść, gdzie jestem w ogóle? Aha.
Muszę lecieć!
Gdzie ja w ogóle jestem? Dobra. Czemu on napisał o kurde?
Spadam stąd!
Minąłem go gdzieś? Musiałem go gdzieś minąć, ty on tu gdzieś jest.
Spadam stąd!
Jeżeli myślicie, że ta mapa jest trudniejsza do chowanego, czy łatwiejsza niż wszystkie inne? Dajcie znać na czacie, co sądzicie.
Muszę lecieć!
Ej, czemu on Feniksem tu jest? No i co on chce zrobić?
Ruchy, ruchy!
A Sky Sawczy. Aha, ja nie mogę. Na pałę strzelam. Aha, jednak on mi ucieknie. Dobra, mam go.
Niezła próba!
Czemu Sky awczy?
Ruchy, ruchy!
Ej, czemu Sky awczy? Co jest z nią nie tak? No nic.
Troje załatwionych!
To była kiepska skrytka.
Spadam stąd!
Rudowłosa. Cholera. O nie! To za sukinsyny. RIP FPS-y. RIP FPS-y. Ja stąd nie wyjdę, nie? Aha. Nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Spadam stąd!
Padam stąd. Ojej, już widzę, co się będzie działo. Już mi się to nie podoba. Ej, wydaje mi się? Czy po prostu on tam zbudował bunkier i tam siedzi w środku?
I on może tam siedzieć w środku. Ta, on tam jest w środku, on siedzi tam w środku za tymi ścianami. A tu jesteś! Sam się zapędził w kozi róg. Sam się zapędził w kozi róg.
Czwórka martwa!
Sam się zdradził.
Muszę lecieć!
Pora znaleźć... Aha, Brimstone tam smokował, Chamber tam miał trapy. Omen dawał smoki, słyszałem Yoru TPK. O cholera.
Muszę lecieć!
Aha, to fajnie na speedzie się działa. Aha. Mam 100 FPS-ów, zaraz cały serwer się zlaguje. Ale Omen daje potężne smoki. Nie da się... Ej. Chamber tak ogarnął tutaj teraz to pole minowe, że nie będzie się dało ich złapać. Bo oni zawsze będą wiedzieli, z której strony idę. Nie, muszę liczyć na jakieś lucky strzały.
Spadam stąd!
O, w dupę jeża. Czy ja kogoś tutaj dotknąłem? Stary.
Musiało zaboleć.
Okej. Sorry, że z kosy, no ale z Shortiego wyszłoby jeszcze łatwiej. Oni we dwójkę tam się zaatakowali. Ty, Omen też tu musi być, tak to. No to Omen też tu siedzi na boksie gdzieś. No tak, no co tak bomby?
Muszę lecieć! Spike leży na B.
Ej, zestakowali się w trójkę. Dzisiaj dobrali się łatwi przeciwnicy, no.
Powodzenia. Jet.
No, dwóch na jednego, dwóch ostatnich zostało. Ej, strasznie szybki ten chowany, nawet nie wiem, czy 8 minut będzie trwał odcinek. A, uciekł tam jednak.
Ruchy, ruchy!
No chodź, to jest szybszy. A, ja mam skończony bieg. Kurde, ten mój bieg się skończy, ale głupie to jest na neon. Czemu on tak robi? On się poddaje? Dragon Kosy zgarnie, drugi raz z rzędu wygra. Ale strollował.
Muszę lecieć!
Nie mam speeda. Dobra, gdzie on polas? A byłem tak blisko już go. Oni teraz, wiecie co, ja muszę chodzić na cicho. Bo oni teraz czekają na każdy mój ruch, nie? I jak słyszą mnie, no to Yoru może wytepać sobie na drugi koniec mapy. Chyba że mu się tepek skończy. A Jetka po prostu wydaszuje, więc ja na cicho idę. Nie no, Wika, nikt nie może stream snajpować, bo parafenka Wika siedzi na tym. Na administratorze i nagrywa i ogląda wszystko, więc na spokojnie, tutaj nie ma żadnej snajpy.
To jest legitny stream, tak? Legitny odcinek schowanego. Nic nie jest ustawione oczywiście. To nieważne, że Dragon wygrywa 17 odcinek z rzędu, a potem wysłał mi tą kasę. I zobaczcie, co oni tu zrobili. Oni się tu we w trójkę zestakowali. Ej, ale plan był dobry. Przez to pole minowe miałem nie przejść do tego boksa, ale jakimś cudem tam się zapędziłem, tam przypadkiem tutaj doszedłem, wiecie o tym? Ja nawet tutaj nie celowałem w to miejsce, po prostu szedłem przez te smoki, bo nie wiedziałem, gdzie jestem. I nagle się zablokowałem o to. Ja po prostu tutaj doszedłem przypadkiem. Ale plan był dobry, ty tyle smoków nadupcyć i we wszystkie smoki wdupcyć pole minowe, żebym nie mógł dojść. Tylko jakby oni jeszcze chodzili dookoła w kółko, to w kółko jakby dookoła tego chodzili, nie? Dobra, panie Dragon.
Ruchy, ruchy!
No ho, tepnij się tutaj, błagam. Nie patrz na streama, tylko tepnij się tutaj. No zapraszam. Ja czekam z kostką. On się tepnie, bo będzie bał się, że mu się tepek kończy na ostatnie sekundy i jestem blisko niego, więc on typuje się raz w jedną, raz w drugą stronę. Liczy na to, że mnie tam nie będzie. Aha. No to pierdol się. Ale musiał dawać tepeka w takim razie stamtąd, z tamtej strony, z respa jakoś. Jezu, przecież on ma nieskończone tepeki, tak mu się skończy tepek. A jestem głąbem. Tak, tym bardziej, że on ma jeszcze nieskończone tepeki, nie? To co mu się, jak mu się tepek skończy? No nie, mu się tepek nie Teraz mam full speeda!
Ruchy, ruchy!
Dojeżdżam cię! Ale ten speed mi się już kończy.
Kończy się energia!
Ale słyszałem też tutaj Yoru, widziałem klona jego. Widziałem klona Yoru rozstawionego, widzę cię, mały fiutku.
Spadam stąd!
No i co teraz? Aha. Czemu ja nie dodaję damage'a w ogóle?
Muszę lecieć!
Jadę po niego na kosie. Kosuję cię, kurwa. Masz lipę. Reload jednak. Naładowało mi się 15% energii.
Spadam stąd!
Aha. O ty fiutku! Gdzie on zniknął? Tepnął się, ja nie słyszałem tego? Ale mnie omelał. Na pysk tak.
Muszę lecieć!
Ale mnie zmelał. Jak szmaciurę. Dobra, kolejna próba. O ty kurwa.
Spadam stąd!
Ale jest low, on ma low, on ma low, on ma low. On ma low. Znaleźć tą jetkę, wiecie co? Ja muszę poczekać. Ej, co jest gra? Ale mi grę zlagowało. Dobra, on po respie tepa, w to mi z powrotem. Co? Aha, zapomniałem, że tam jest przejście. Ja pierdolę.
No fajnie, że ja się z nim widzę, ale ja mogę mu oblodzić na taką odległość z tym shortim.
Ruchy, ruchy!
I mi się to bieganie kończy za szybko.
Kończy się energia.
Przecież ja go w życiu nie dogonię na tej jetce. Muszę jakoś sposobem podejść. Ale nie da się dobrze jetki zajść, jeżeli on będzie chodził na otwartą przestrzeń i po prostu mnie, wiecie, spotował, a potem daszował. No bo ja mam za mało paliwa na to.
Spadam stąd!
On ma dwa dasze? Zobaczcie, on już spieprzył już. No unlucky, unlucky, unlucky. Ale no wiem, w poprzednim odcinku dałem radę na jetkę wchowanym, ale tam te jetki robiły taką dziwną rzecz, że updraftowały do góry i daszowały w powietrzu. I to ich spowalniało, mam wrażenie, bo oni nie do końca to ogarniali, potem spadali na ziemię i te dasze ich takie nie były efektywne. A jakieś line-upy za na te, czy o co chodzi?
Został jeden. Ktoś tu mrugnął.
O, ale się zdradził!
Muszę lecieć!
Dobra, szukamy Dragona.
Ja pier...
Ej, potem widzę, powiedzą, że ustawione, nie? Bo ta sama osoba drugi raz z rzędu wygrywa.
Muszę lecieć! Za wolno! Nie mieliście szans.
Potem powiedzą, że ustawka. Drugi raz z rzędu.
Ustawka jak chuj, nie?
Ustawka, potem te pieniądze na moje konto wracają, nie? Nie no, kostka się należy. Moi drodzy, oczywiście tutaj nic nie było ustawione. To wszystko jest profesjonalna produkcja, także dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało i chcecie więcej chowanych, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz dla zasięgu i widzimy się w kolejnych odcinkach. A jak chcecie brać udział w chowanych, to wbijajcie na Discorda, bo stamtąd będę brał ludzi na kolejne odcinki. Siema, dziena, elo.